Kobieta w muzyce? Pierwsze skojarzenie jest zazwyczaj takie. To nie jest do końca prawda. Z tym mylnym stereotypem roli kobiety w muzyce w Polsce i na świecie walczą organizatorzy niezwykle ciekawej muzycznej inicjatywy Metal Femfest Festival dwa tysiące trzynaście, podczas którego zagrają zespoły, które w składzie mają przynajmniej jedną kobietę. Wydarzenie będzie promować ostrą i głośną muzykę oraz ostre i głośne kobiety.
W większości muzyka rockowo-metalowa jest bardzo męska. Przede wszystkim większość muzyków, wokalistów na całym świecie to faceci. I tych dziewczyn wykonujących taką muzykę jest niewiele i w Szczecinie też jest ich mniej niż, niż mimo wszystko facetów. Stąd pomysł, żeby zrobić festiwal, który pokaże, że tu w Szczecinie są fajne zespoły i są fajne ostre babeczki, które mają normalne życie, pracują, mają dzieci, studiują, różne rzeczy, a mimo wszystko ich pasją jest ciężka muzyka i ciężkie granie. I to staramy się tym festiwalem pokazać.
To już druga edycja szczecińskiego festiwalu stawiającego w roli głównej rockowe kobiety ze Szczecina. Pierwsza w wersji Unplugged odbyła się kilka miesięcy temu. Kogo tym razem zobaczymy na scenie?
Zagrają cztery szczecińskie zespoły, będzie to Graviton, Wrota, Unuseless i Semidry. Zespoły te można było usłyszeć w grudniu podczas pierwszej edycji festiwalu, natomiast tamta była koncertem akustycznym, a teraz zagramy na ostro.
Główny cel imprezy – świetna zabawa przy dobrej rockowej i metalowej muzyce oraz obalenie stereotypu, że kobiet w muzyce rockowej nie ma. Są i jest ich dużo, a ich głos i charyzma dodają uroku muzyce, którą wykonują.
Potrafią mieć pazur i, i pokazać, pokazać się na równi z facetami w, w graniu. Podczas y, festiwalu w kwietniu w sumie zademonstruje się pięć dziewczyn, trzy wokalistki, dwie dziewczyny na, grające na instrumentach. Zapraszamy.
Koncert festiwalowy odbędzie się dwudziestego kwietnia w rockowym klubie muzycznym Morion w Szczecinie. Oprócz koncertu wydarzenie uświetni wystawa prac Przemysława Horoszkiewicza przedstawiająca najsłynniejsze kobiety w światowej muzyce rockowej.